Cześć kochani, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i dzisiaj znowu w Pozytywnej Kuchni w plenerze, tym razem w okolicach Wrocławia, pod Wrocławiem, nad jeziorem, my to nazywamy jeziorem, chociaż oficjalnie jest to po prostu akwen, nad jeziorem Bajkał, w pięknej, jak widać, scenerii i w takiej scenerii ja dzisiaj będę pracować i opowiem Wam o tym, jak wygląda praca blogerki kulinarnej, ale nie taka praca standardowa, kuchenna, tylko praca w momencie, kiedy blogerka kulinarna może już sobie pozwolić na to, żeby pracować w terenie, odpowiadać na Wasze komentarze i po prostu relaksować się na słońcu. Chciałam Wam opowiedzieć o tym, że praca takiego blogera, praca vlogera w zasadzie nie jest pracą trudną, jest bardzo fajna. Daje dużo możliwości rozwoju i daje przede wszystkim wolność. Takiej wolności nie będziecie mieć na etacie, ale jednocześnie warto jest wiedzieć, że to też bardzo duża odpowiedzialność, dlatego że jest się w pewnym sensie związanym już ze swoimi widzami, ze swoimi czytelnikami. I trzeba dbać o to, żeby kiedy na przykład nas nie ma, żeby pokazywały się jakieś treści, bo ludzie przyzwyczajeni do tego, i Wy jesteście, myślę, już też przyzwyczajeni, że często pojawiają się na Pozytywnej Kuchni przepisy i po prostu czekacie na nie, więc jeśli ja bym przez jakiś czas na przykład przestała publikować, no to trochę myślę też byłoby nie fair w stosunku do Was. Ale jest to praca fajna. I pomimo tego, że wymaga takiej odpowiedzialności, wymaga też oprócz tego dyscypliny. Dyscypliny jak każda inna praca wykonywana z domu, nie na etacie, kiedy mamy zadania wyznaczone jakby odgórnie, bo zawsze tam gdzieś ktoś jest wyżej od naszego stanowiska. Tutaj pracując z domu, będąc blogerem, czy to kulinarnym, czy z jakiejkolwiek już innej dziedziny, jest bardzo ważne, żeby po prostu wyznaczać sobie takie cele samemu. I ja tak właśnie sobie cele w ten sposób wyznaczam. Robię sobie na przykład plan potraw, które mam ugotować w przeciągu danego tygodnia, robię sobie listę zakupów, które powinnam zrobić, potem robię sobie plan tego, które filmy będę montowała, w jakim czasie one się pojawią, bo wiadomo, że są potrawy, które powinny być potrawami sezonowymi, a są też takie, które można publikować praktycznie przez cały rok. Potem, kiedy jakieś zadanie już zrobię, kiedy ugotuję jakąś potrawę dla Was, to sobie tą listę po prostu odhaczam i mogę przejść do następnych rzeczy, które powinnam robić. W pracy blogera kulinarnego albo każdego innego. Ważne jest właśnie takie zdyscyplinowanie, ale oprócz tego ważne jest też to, żeby po prostu lubić to, co się robi. Wtedy jest największa motywacja do dalszego działania i do tego, żeby to, co robimy, było fajne, było dobrej jakości i dawało nam satysfakcję. Pokazywałam Wam już kiedyś, jak wygląda moje studio kuchenne, moje studio takie fotograficzne, wszystkie lampy, które posiadam, wszystkie te dodatkowe akcesoria, a dzisiaj Wam pokażę, Co właściwie jest potrzebne, żeby móc pracować w terenie. Wcale tego sprzętu nie jest wbrew pozorom dużo, można po prostu zabrać go ze sobą i właśnie w takiej pięknej scenerii jak dzisiaj przygotowywać dla Was filmy, montować te filmy, wrzucać zdjęcia, publikować przepisy, odpowiadać też na Wasze komentarze, które bardzo często, co zresztą mnie cieszy, pojawiają się na Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam teraz, z jakiego sprzętu ja korzystam. Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, jak połączyć się w terenie z internetem, żeby potem nie nabił nam się za wysoki rachunek na komórce, a żeby mieć łatwy dostęp do wszystkich swoich stron internetowych, do swojego bloga, do tego, z czego się na co dzień w pracy takiej właśnie w wolnym zawodzie korzysta. Do pracy w terenie, żeby ta praca była przyjemna i żeby można było praktycznie zrobić wszystko to, co normalnie robiłoby się w domu przy biurku, ja używam dosłownie kilku sprzętów. Mam komputer, laptopa, mam aparat fotograficzny, tak naprawdę aparat fotograficzny, którym ja na co dzień robię zdjęcia i kręcę filmy, właśnie mnie w tej chwili filmuje. Ten jest takim aparatem po prostu zastępczym, zapasowym, biorę go po prostu ze sobą w razie czego, żeby ewentualnie mógł zastąpić ten, który by mógł mi się zepsuć. Oprócz tego telefon. Trzeba być zawsze pod telefonem, rozmawiać ze wszystkimi firmami, z którymi się współpracuje. I dodatkowo router. Ja korzystam z routera Huawei, to jest router, który łączy się z internetem i można internet z takiego routera udostępnić 5 urządzeniom bezprzewodowo, a do niego wkłada się po prostu kartę taką starterową z wykupionym odpowiednim pakietem internetowym. Bardzo fajne urządzenie, polecam Wam. Taki internet na kartę można sobie kupić na przykład korzystając z oferty Orange. A oprócz tego oczywiście warto zadbać o rozkosze podniebienia i wziąć sobie do takiej pracy w terenie cały kosz ze wszystkimi możliwymi smakołykami, ile tylko damy radę unieść. Kochani, podsumowując wady i zalety takiej pracy, nie tylko właściwie pracy w terenie, ale pracy po prostu na własny rachunek i pracy z domu. Jeśli jesteście osobami, które lubią same zarządzać swoim czasem, taka praca na pewno się Wam sprawdzi. Ja na przykład zawsze marzyłam o tym, żeby pracować z domu, a zawsze pracowałam w jakichś większych korporacjach i w sumie zawsze śmieję się i opowiadam o tym, że pewnego dnia jedna firma postanowiła, że redukuje stanowiska marketingowców w Europie i mnie zwolniono i dzięki temu praktycznie istnieje już od 3 lat Pozytywna Kuchnia. Także na pewno taka praca jest świetna dla tych z Was, którzy są bardzo samodzielni, którzy są bardzo odpowiedzialni, którzy mają taką pewność siebie i wiedzą, co chcą robić, wiedzą, że sobie w pracy właśnie na taki własny rachunek poradzą, bo jest to praca, nie mówię, że łatwa, nie mówię, że zawsze można właśnie sobie tak przyjemnie w takiej scenerii ładnej pracować, bo czasem po prostu trzeba siedzieć długo w domu i kiedy naprawdę mamy dużo zleceń, to faktycznie siedzi się dużo przed komputerem, ale z drugiej strony możemy sobie sami zarządzać swoim czasem, ten czas jest wtedy bardzo elastyczny. Jakie są wady? Wady są przede wszystkim takie, że właśnie możemy w pewnym momencie wpaść w takie jakby błędne koło, bo trochę tej pracy mamy za dużo i bardzo się w nią w cudzysłowie wkręcamy. Może też być wadą to, że po prostu nie jest to taka pewna, stała pensja, którą dostajemy co miesiąc, chociaż de facto na etacie też nigdy nie wiadomo, no ja jestem świetnym tego przykładem, że po prostu praca raz jest, a drugi raz może jej nie być, ale właśnie w pracy na własny rachunek musimy sobie sami po prostu pozyskiwać klientów. To nie jest tak, że klienci, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, przyjdą do nas. Też musimy być takim internetowym, zwłaszcza blogerzy, kombajnem multimedialnym, kiedy po prostu wszystko robimy sami. Jeśli mamy możliwość zlecania różnych rzeczy innym, owszem, zlecamy, ale nie zawsze jest taka możliwość, nie zawsze mamy na to budżety, więc po prostu będąc na przykład blogerem, będąc blogerem kulinarnym, który publikuje też swoje filmy, wideo, trzeba po prostu znać się już na wszystkim. Na filmowaniu, na fotografii, na montażu, na zarządzaniu swoją stroną internetową, na pisaniu tekstów, tak żeby one się przyjemnie czytały, na pozycjonowaniu strony internetowej. Oprócz tego nawet i czasem na zarządzaniu serwerem i konfiguracji. Także jest to bardzo dużo wiedzy, która będzie Wam potrzebna, ale naprawdę zachęcam dlatego, że myślę, że jeszcze mało jest w Polsce takich osób bardzo przedsiębiorczych. Na studiach ciągle tak naprawdę nas się uczy tego, że studiujemy po to, żeby sobie potem znaleźć fajną pracę, a de facto fajną pracę można sobie zorganizować samemu. Pozdrawiam Was, moi drodzy, serdecznie. Życzę Wam, żeby wszystkie Wasze pomysły na biznesy dobrze się realizowały, żebyście mieli dużo zapału, dużo chęci i dużo motywacji i żeby zawsze wszystko układało się po Waszej myśli. Pa! Kochani, i byłabym zapomniała, dla Was jest kilka takich routerów do zgarnięcia. Szczegóły na mojej stronie internetowej na Pozytywnej Kuchni, link wyświetli się Wam pod spodem. Zachęcam Was gorąco do udziału. Pa!